Cześć, witam na kanale Infouprawa. Zapraszam Was na najbardziej ekscytujący spacer w ogrodzie. Wszystkie moje warzywa. Warzywa w tunelu, warzywa w szklarni, warzywa bez osłon, warzywa przygotowane tutaj punktowo, warzywa na zrębkach i tak dalej. No, bardzo fajny spacer. Ale to nie będzie tylko taki, wiecie, spacer. Pokażę Wam właśnie porównanie wzrostu warzyw na różnych stanowiskach. Na jednych rosną bardzo słabo, bardzo słabo. Wręcz wyglądają, jakby miały zaraz paść. Albo można powiedzieć wręcz padają. Natomiast na innych rosną świetnie. To jest to, co Wam właśnie mówiłem, że trzeba to, to, to i będzie bardzo dobrze. I jest bardzo dobrze. Więc w tym filmiku zobaczycie moje wszystkie warzywa, ale też powiem, dlaczego niektóre rosną źle, dlaczego niektóre teraz rosną dobrze, więc posłuchajcie. No i tutaj standardowo polecam Wam zakup moich produktów. Teraz są bardzo dobre promocje. Zapraszam na infouprawa.pl i na Allegro. No i zaczynamy tutaj, jak już tutaj stoję. Tutaj jest tunel foliowy, tam zresztą tunele są dalej. I w tym tunelu mam takie same warzywa, co bez osłon. I zaraz tam się przejdziemy. Tutaj już to bardzo dobrze wszystko wygląda. To jest to, co powiedziałem. Warzywa miały letnią wodę. To było ważne, żeby szybciej doszły do siebie. Warzywa były też stale, no właśnie, podlewane. Raz dostały ten stymulator wzrostu do warunków stresowych Asahi SL. To nie ma co porównywać to ze środkiem ochrony roślin. Bardzo fajny właśnie taki środek. Oczywiście to nie jest reklama płatna, nie mam współpracy z żadną firmą, ale stres był bardzo duży, bo były bardzo duże różnice temperatur i tak dalej, i tak dalej. Duże wiatry, no mnóstwo różnych przeciwności. I warzywa dostały raz nawóz. To, co też powiedziałem, mimo tego, że no, gleba jest przygotowana, że tam zrobiłem sobie choćby tutaj dołek, dałem sobie do dołka obornik granulowany bydlęcy, to jednak szybkie uzupełnienie składników w warunkach stresowych to naprawdę było bardzo ważne. No i widać, że to wszystko ruszyło. Oczywiście najważniejsze jest tutaj ciepło, a ciepło jest. I nie tylko tutaj, ale też poza. No więc to było tutaj najważniejsze. I zobaczcie sobie, jakie mam tutaj warzywa. Tutaj mam patisony. O, choćby tutaj fajne widać. To, że jest tutaj taki liść, to nie ma co się tym przejmować. Patisonki ja zbieram takie małe, bo ja bardzo lubię, my bardzo lubimy w słoikach. Takie właśnie bardzo małe, trochę większe niż te, może z dwa razy większe niż ten patisonek tutaj. Więc za niedługo będą zbiory. I to jest bardzo ważne w uprawie warzyw dyniowatych, żeby zbiory były szybko, żeby ten krzak się jeszcze bardziej rozwijał. No i jak tutaj mamy te patisonki, to tutaj mamy cukinię.
I tak samo to będzie bardzo ważne. Spójrzcie sobie swoją drogą, jak pięknie już mi ta cukinia zaczyna owocować. I zobaczcie sobie, jedna taka odrzucona. I to się też nie ma tym przejmować. Na początku tak jest, że krzak może samoistnie odrzucić owoc i jak również po prostu może zostać ten kwiatek, bo to był kwiatek żeński, tu mamy kwiatek męski, kwiatek żeński niezapylony. No ale spójrzcie sobie, ile tego tutaj już się tworzy, jakie piękne krzaki. To jest różnica kilku dni, kilka dni, a to wygląda już zupełnie inaczej. I to dojdzie sobie dotąd i ja to już zbieram kilka dni i ten owoc będzie zbierany, bo cukinia ma się skupić na dalszym wzroście, a nie, wiecie, na tworzeniu jakiejś takiej wielkiej. Więc cukinie wyglądają pięknie, tak samo pięknie wyglądają papryki. A jak pokazywałem Wam kilka dni temu, to były, wiecie, takie jasne, żółte, takie ten. Część osób mi pisało, że no warto by je nawieść, one dostały właśnie raz ten nawóz, ale najważniejszy to był właśnie ten czas, żeby to się przyjęło. Przy nawożeniu dolistnym to się szybciej przyjmuje. Ja też dałem, jak posadziłem tą wodną zawiesinę Leonardytu, to są te kwasy humusowe, fulwowe, ulmowe i huminy. To jest ten na przykład Blackjack lub Multiroots. Po prostu to się też właśnie lepiej przyjmuje, lepiej rozrasta się korzeń i jest tutaj efekt. Swoją drogą, jak ja mówię, to mnie to tak cieszy wszystko, że ja to, wiecie, pokazuję Wam teraz. No w porównaniu z zeszłym rokiem oczywiście wygląda to gorzej. Natomiast no i tak jestem bardzo zadowolony, że mimo tych chłodów i tak dalej, mimo tego maja, to już rośnie ładnie. Więc tak tutaj mamy te i powiem Wam tak, jak zawsze radzę Wam urwać kwiatki na pierwszym rozwidleniu w przypadku papryki, tak tutaj sobie dla kilku sztuk zostawię, żeby mieć właśnie porównanie, bo ja tych papryk mam bardzo dużo, więc no miałem urwać u wszystkich, ale postanowiłem tego w przypadku niektórych sztuk nie zrobić. I tutaj właśnie tak jest. Dwie papryki. No i to sobie dalej tutaj rośnie. Tutaj mamy na przykład mniejszy krzak, teraz Wam pokazuję. No ale papryka ładnie rośnie, będzie też specjalny filmik o jej uprawie. Ciemne liście, fajnie wszystko wygląda. No i chodźmy sobie dalej. Tutaj mamy właśnie 6 rzędów papryki i następnie mamy pomidory. Pomidory w tunelu też rosną bardzo dobrze. Trzeba oczywiście odpowiedniej pielęgnacji, przywiązanie, obrywanie wilków i nie tylko, ale to już widać też właśnie, że te pomidorki, które były marne, właśnie już się przyjęły, więc się bardzo cieszę. Tutaj jest następny tunel, muszę przymocować swoją drogą bakłażany. No wiecie, jak to jest, mało czasu, Nie wszystko się zrobi, ale już praktycznie będzie porobione nawadnianie. Też się bardzo cieszę, no bo to bardzo dużo czasu zabiera, żeby to wszystko podlać. Tam były bakłażany, tutaj mamy ogórasy, ogórki gruntowe, niedawno co posadzone. One też właśnie, to będzie to samo co w przypadku papryk, patisonów i tak dalej. No chwilę to potrzebuje i się fajnie zabierze, będzie fajnie rosło. 7-10 dni i zobaczycie, że one będą już 2 razy większe albo jeszcze większe. Tak po prostu jest. Warzywa potrzebują czasu, żeby się ładnie przyjąć. Więc tutaj mamy 3 rzędy ogórków gruntowych, które będą rosły w tunelu foliowym. To też będzie bardzo fajne porównanie, bo obok tutaj po lewej stronie mam też właśnie w uprawie bez osłon ogórasy gruntowe. No, bo tak jak powiedziałem, wszystko tutaj mam i w tunelu, i bez osłon. Tutaj niedawno posadziłem melony. One już powoli zaczynają się przyjmować. Przyjęły się już tykwy. Spójrzcie sobie, no to był, nie wiem, czy to nie był błąd, no bo tykwa jednak rozrasta się bardzo, ale tak mnie podkusiło, wiecie. Jeden rząd takiej tykwy sobie tutaj wsadzić. Mogłem ją w ostatnim rzędzie, na samym końcu, no bo ona się będzie bardzo rozrastała. Ale widać, że ona się już przyjęła. Liście ciemne, ciemnozielone, to jest bardzo dobry znak. I pokazywałem Wam marne arbuzy, że one, wiecie, słabo rosną ten. Natomiast tutaj już widać, że te arbuzy się przyjęły. Te liście nie są ważne, ważne jest to, co jest tutaj. To zaczyna rosnąć, wszystko jest super. No i wracamy się do początku. Wszystko, co Wam pokazałem, rosło w tych dwóch tunelach, czyli w tym i w tym, który jest tutaj. A teraz mamy taką samą uprawę, ale bez osłon. I co tutaj widać? Widać, że te warzywa już rosną gorzej, też już rosną nieźle. Też zastosowałem taką samą pielęgnację i one już rosną nieźle, ale widać, że rosną gorzej, bo tutaj jest po prostu zimniej. Ciepło jest ogromnie ważne w uprawie warzyw. I zejdźmy sobie tak na dół, spójrzmy właśnie sobie, to są patisony. No różne, są większe, mniejsze, ale widać, że ta wielkość już nie jest aż taka duża. Tu mamy cukinię. Też różnie to wygląda, ale żadna nie jest tak duża jak tam w tunelu foliowym, ale też już są dosyć fajne. Papryki 6 rzędów. Widać, że one też się przyjęły, ale właśnie to ciepło jest tutaj ogromnie ważne. Dzięki temu, że jest ciepło, no to to się właśnie szybciej przyjmuje i tak dalej, no lepiej rośnie. Więc tutaj 6 rzędów papryki. Już niezłe, ale to już właśnie nie jest to samo, co tam. No i następnie mamy pomidory, też 6 rzędów. Jest wiele odmian pomidora. Miałem wczoraj o tym filmik, takie, które rosną dobrze w tunelu, takie, które rosną dobrze bez osłon. One widać, że też już się przyjęły, bo były takie sobie, były przeciągnięte, no bo sadzone były później niż powinny przez ten maj, przez ten też brzydki Czerwiec w sporej części, no ale teraz już się przyjęły i rosną. No i chodźmy sobie dalej, patrząc na te właśnie wszystkie rzędy. Tutaj jest pole przygotowane punktowo, czyli wykopywałem wszędzie dołek, to znaczy używałem świdra. Ja robiłem tym świdrem właśnie wszystkie dołki, później wsypywałem do dołka obornik granulowany, no i uzupełniałem ziemią. No a tutaj mamy też bakłażany, tutaj mamy też ogórasy, one też właśnie jeszcze trochę i się już ładnie przyjmą. I widać, jak ważne jest ciepło, spójrzcie sobie. Ten liść, on nie jest, że jest chory czy coś, po prostu z zimna. Tutaj musiało z tej strony bardziej wiać niż wiało tam przy tunelu foliowym. Tam swoją drogą jeszcze rozsady tykwy, które mi zostały. Ale tak, tutaj mamy dalej melony. Też widać, że są mniejsze, ale już się też ładnie zaczęły przyjmować, więc jestem też zadowolony. Tu mamy tykwę. Spójrzcie sobie, ważne, że są te ciemne liście, te liście, które są tutaj dalej, ważne w żadnym stopniu nie są, to są starsze liście. Też ta tykwa była przeciągnięta, była posadzona później, długo zeszło, zanim ona się tutaj, wiecie, przyjęła. Arbuzy. Arbuzy bardzo lubią ciepło. Tu widać, że to już troszkę zaczyna rosnąć, ale to nie jest właśnie to samo, co pod osłonami. Zaraz Wam zresztą pokażę bardzo, bardzo fajny przykład. No ale z arbuzami to się bardzo cieszę, bo mam z 50 różnych odmian, więc będzie pokazane, jakie właśnie są zbiory. Bardzo, ale to bardzo fajnie. No i zapamiętajcie sobie ten widok, jak tutaj wyglądają arbuzy bez osłon. Te wiatry dały w kość, te chłody dały w kość. Tutaj jest miejsce osłonięte w miarę od wiatru. Spójrzcie sobie, tutaj mamy te dwa tunele foliowe, no i tutaj jest trzeci. A i tak to nie wygląda tak dobrze jak w tunelu. No. I tutaj następny arbuz. A wejdźmy sobie teraz tu. I spójrzcie sobie, jaka jest ogromna różnica. Tylko tunel foliowy, a to już rośnie. Te liście, które wam ten, to tak jak wam powiedziałem, to jest cecha odmiany, to jest arbuz Moon and Stars. No i tutaj to się też już ładnie przyjmuje, te arbuzy zaczynają rosnąć, one za tydzień będą dwa razy większe, jak nie jeszcze większe. Tu już wzrost zaczyna się bardzo dobry. No a tutaj mamy dynie i też widać, że one się już ładnie przyjmują, więc jestem też bardzo zadowolony. No i wyjdźmy sobie na zewnątrz, też porównanie. Tak wyglądają na zewnątrz. Cebula posadzona wiosną, cebula druga posadzona wiosną i marcheweczki. No i tam jeszcze chwasty i takie resztki pora. Marcheweczki, chwasty, buraczki, chwasty. Marne pory niedaleko są lepsze, ale to, co Wam chcę pokazać, to tak. Zrębki.
W tej chwili jest to najgorsza uprawa ze wszystkich. Tu warzywa rosną najgorzej. Są cebule ładniejsze, ale są też takie, które wyglądają, jakby miały paść. Spójrzcie sobie, no tu mamy trzy rzędy właśnie cebul. Tutaj mamy selery, tam mamy też jarmuż i tak dalej. Wszystko wygląda tak sobie. Tutaj jest to, że no to jest miejsce bardzo wietrzne, tu jest bardzo dużo wiatru. Tam mamy miejsce, gdzie jest to w sporym stopniu osłonięte, nie tylko przez tunele foliowe. Natomiast tutaj no jest pole z lewej, pole z prawej. No jeden taki tunel jest, ale to nie jest stuprocentowa ochrona, bo on też jest dalej. Tutaj po prostu jest zimno, tutaj po prostu wieje. To wpływa w sporym stopniu na kiepski wzrost tych warzyw. No i nie ukrywajmy, zrębki po kilku latach jest dużo lepszy efekt, a w pierwszym roku jest różnie. Ja chciałem, żeby był bardzo dobry efekt, no i też liczę dalej na to, że i tak w pierwszym roku ta uprawa pójdzie dobrze, ale no widać, że to idzie gorzej. Widać, że to idzie gorzej niż tam. No tu mamy choćby cebulę, tutaj jest ładniejsza, a dalej już jest taka brzydsza. No i tak jest stale. Tutaj mimo tego, że teraz tego tak nie widać, to po lewej stronie są zrębki bardziej przerobione, a po prawej stronie są zrębki bardziej świeże. No i przejdźmy się, bo był o tym filmik już niedawno, więc tylko tak się przejdźmy patrząc. Tutaj mamy po prawej chwasty. No to jest plus, że na zrębkach tak chwastów nie ma, chociaż już zaczynają te chwasty się niestety pojawiać. Ale tak, cebule, selery niedawno posadzone. To są selery korzeniowe, tu mamy selery naciowe. No i dalej chodźmy, bardzo marne pory, takie też resztki. Tutaj ten, tu mamy warzywa kapustne, to jest jarmuż, to jest kapusta i to jest kalafior. To też uwzględnijcie to, że to pole zostało zrobione no, dosyć późno, bo pracy jednak jest tutaj bardzo dużo. To jest pierwszy rok i wiecie, te drzewa owocowe, krzewy, wszystko, przygotowywanie, sadzenie, mnóstwo czasu to nam wzięło. No i przygotowanie tego stanowiska to nie było też łatwe. Też takie było czasochłonne w sensie. No, buraczki słabe, też będzie o tym odcinek, ale no, coś tam już zaczyna rosnąć. Tam były buraki ćwikłowe, tutaj są liściowe, spójrzcie sobie, też słabe. Sałaty niedawno co posadzone, tam dalej są sałaty z siewu. Koperek bardzo marny. Najpierw jednak marchew. Tu jest marchewka, dopiero co wschodzi. Ta wschodzi lepiej, bo jedna była z tego, jedna była z tej taśmy takiej wysiewana. Już teraz mi to wyszło z głowy, jak to się nazywa, ale nie chcę sprawdzać. To była ta taśma taka rozwijana. Tu wschody są gorsze. W przypadku moich siewów wschody są lepsze. Tutaj koper bardzo słaby. Dosadziłem tutaj ogórki gruntowe. Niech sobie rosną. Zobaczymy, jak to będzie właśnie rosło, bo koper i ogórki to jest bardzo dobre sąsiedztwo. No ale no widać, że ten koper jest marny. Takiego marnego chyba nie miałem jeszcze nigdy koperku. No i tutaj pietruszka, tutaj macie pietruszkę naciową, dopiero co wschodzi. Ja już miałem zbiory pietruszki naciowej, ja już miałem zbiory ogórków w tym roku, pomidorów, fasoli i tak dalej. Natomiast tutaj bardzo późna uprawa, no i dopiero to jest takie małe. A tutaj mamy taką nowość, to jest orzech ziemny. Zobaczcie sobie, to są orzechy ziemne, orzeszki. One będą rosły, potem zakwitną, idą w dół i tam będą zbiory. No i patrząc dalej, tam są arbuzy dopiero co dosadzone, takie resztki, które mi zostały, posadziłem, bo czemu by nie. No i dalej mamy tak, mamy groszek, tutaj muszę dać palik na końcu i na początku rzędu i pociągnę sznurek, żeby to było między sznurkami ten groszek. Roboty jest dużo. Bób. Jakbym go wysiał w marcu, to już byłby teraz kwitnący, wysiałem go później, więc jest teraz jeszcze, jeszcze mały. No tak to jest, ten rok jest właśnie taki, że późno wszystko, czy tam większość. Następnie mamy cebulę i następnie mamy ogórasy bardzo słabe, ogórki gruntowe dostały w kość przez chłody. Te ogórki praktycznie padają. Tutaj nic z nich już praktycznie nie będzie. Dam im jeszcze kilka dni, ale one się tutaj no, bardzo, bardzo słabo przez te chłody, które były, tak jak powiedziałem, tutaj są wiatry. Ja wolę mieć w innym miejscu, w osłoniętym te 9 stopni, niż mieć 10 czy też 11, ale żeby wiało mocno, bo wiatr potęguje te chłody. No tutaj jest kilka takich bardziej ładnych, natomiast to jest bardzo słabo. Następnie mamy tutaj kukurydzę, też późno wsiana, też dopiero co wschodzi. Też wygląda słabo w tym czasie, ale liczę na to, że będzie wyglądała dobrze. Za rok sobie zrobię rozsadę kukurydzy, bo jak robiłem sobie rozsadę, no to na przykład rekord polski mam na kukurydzę, na kolbę, na krzak też mam, więc rozsada jest bardzo dobra, chociaż no siew wprost do gruntu też jest świetnym rozwiązaniem, ale na takie, wiecie, chłody, jak tu jest, no dopiero później się tutaj dzieje, no to myślę, że rozsada będzie bardzo dobrym pomysłem. Więc tutaj mamy 4 rzędy, wysiałem dla mamy, bo mama bardzo lubi. No i kończąc zrębki, to tutaj mamy jeszcze paprykę, też marna przez chłody. Mamy pomidory, też marne przez chłody. Widać, że te liście są fioletowe. Czekajcie, podejdziemy.
Widać, że to jest bardzo słabe. Tutaj wieje, tak jak mówię, no to to jest marne. A tam mamy ogórasy. Spójrzcie sobie, ogórasy. Tutaj jeszcze selery, selery, tamten. Ale to, co Wam chcę pokazać, to to, że nie jest tak, że zrębki są głównym winowajcą, że to źle rośnie. <laughs> Bo tutaj mamy choćby pomidora, tam jest drugi, bez żadnego ściółkowania i to też źle rośnie, bo po prostu jest za duży wiatr, jest za zimno. Znaczy teraz jest już w miarę ciepło, ale zanim to się weźmie za siebie, już troszkę się bierze, ale to jest bardzo, ale to bardzo słabe. O moich wielkich warzywach będzie jutro, ale spójrzcie sobie tutaj. Arbuz, gigant, który jest mały, <laughs> ale on jest tutaj bez osłon i wchodzimy do tunelu foliowego. Arbuz, czekajcie, o. Arbuz pod osłonami, tutaj już dużo większy. Ja wiem, trzeba odchwaścić, już to było, trzeba było zrobić, ale no ten czas. Czas nie jest niestety z gumy. Ja bym to robił i robił, ale niestety no tego czasu jednak brakuje. Za dużo jest teraz do roboty. Kiedyś zrobię taki filmik o tym podsumowujący, że no po prostu za dużo się wzięło, ale tego nie żałuję. No. Ale dobra, to już jest inna sprawa. Arbuzy. Arbuz to jest jeden, pięknie rozrośnięty, pięknie rośnie. No i mógłbym tak cały czas pokazywać, trochę mniejsze, trochę większe. Mam tu, nie wiem, z 9 arbuzów, coś takiego, takich, same takie wielkie. Tutaj mamy dynię i jutro będzie odcinek o tych warzywach, o tych wielkich gigantach. Zapraszam Was, bo to bardzo ekscytująca uprawa. No i tutaj pęd idzie w tył. Tak jak powiedziałem, że jeden sobie taki puszczę. Tutaj na boki wszystko będzie rozkładane i jeden, który idzie w przód. To potem zostanie zdjęte. W sensie ta folia, która jest tam, i to sobie będzie rosło tak, jak będzie chciało, bo ma więcej miejsca. Po prostu nie było mnie stać, żeby sobie kupić tunel taki, wiecie, większy, żeby ta dynia cała się pomieściła. Bo tutaj chcę mieć taką 500 kg. No a tutaj dla porównania dynia bez osłon. Dużo mniejsza, ale i tak jest dosyć ładnie. No tutaj ją trzeba przypielęgnować, sito ten, ale i tak jest dosyć fajnie. Swoją drogą spójrzcie sobie na nawadnianie. Tutaj, no, chodzi mi o to, wszędzie już jest tak porobione. Trzeba tylko linię jeszcze dać tak i będzie super, bo no, nie poradzilibyśmy sobie podlewając cały ogród ręcznie. A tutaj jeszcze wielka tykwa. No a tutaj moje piękne pomidory w szklarni. Wczoraj był o nich odcinek. No, wyglądają niesamowicie. Są już praktycznie wyższe ode mnie, ale trzeba je przypielęgnować. No tutaj jest mnóstwo zbiorów. Świetnie to wygląda. No w większości przypadków, bo choćby jest też problem z suchą zgnilizną wierzchołkową na paru pomidorach, no to jest ten niedobór wapnia.
Ale tak to jest pięknie. No i na koniec naszej wspaniałej przygody z warzywami, z tym spacerem, gdzie no bardzo się cieszę, że Wam to wszystko pokazałem. Tutaj mamy czosnek. Już były pierwsze zbiory, bo my tutaj zjadamy te pędy kwiatostanowe. Iwonka je poobrywała i było bardzo smacznie. Tak to tutaj wygląda. Trzeba też poobrywać te pędy kwiatostanowe tutaj. My jemy właśnie te od czosnku. Jeżeli Wam kwitną, to bardzo Wam polecam takie coś sobie urwać, bo to też sprawia, że będą lepsze zbiory, jeżeli chodzi o główkę czosnku. No i po prostu jest ten czosnek, ten pęd bardzo smaczny. Cebula po lewej, po prawej czosnek. Będą dosyć fajne zbiory. No i też chwasty również rosną. No a tutaj oprócz chwastów czosnek słoniowy też ładnie rośnie, też będą piękne zbiory. Bardzo się cieszę. O, tutaj mamy te pędy. Trzeba też poobrywać. O, czekajcie. To sobie zjem zaraz. Iwonka będzie przeszczęśliwa, bo będzie zapach czosnku. <laughs> Dobra. Dziękuję Wam teraz za uwagę. Dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję Wam za wszystko, za całe wsparcie, za postawienie mi wirtualnej kawy, za komentowanie, oglądanie, za wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.